Siemano, jesteśmy na G4 Skins, sobie potwieramy tą ulepszoną skrzynkę Overpassa. Normalnie ona kosztuje 18 zł, ale jak ten tutaj tryb Cougar sobie klikniemy, to kosztuje 200, no i nam wyrównuje wtedy szanse na każdego skina tutaj. No i zobaczymy, czy ten Be The Monster i ten Krakau będzie często wypadać. No, jak otwierałem już parę razy ją, to poleciało nam najlepiej właśnie ten Be The Monster Factory New za 4 koła, także dzisiaj poprosimy o powtórkę, ale jeszcze na wstępie przypomnę oczywiście, że strona, jak i wszystkie filmy na kanale skierowane tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak tam osobą jesteś, to z kodem Svert masz 5% więcej przy dodawaniu i darmową skrzynię Milspec. No, masz nawet do 10% przy wpłacie takimi metodami jak właśnie Blik czy PaySafeCard i tak dalej. Dobra. No i co? No i macie też natychmiastowe wpłaty skinami. Więc działa już normalnie. Już nie powinno być z tym problemów. Bo wiadomo, Steam zmienił tam rzeczy i występowały problemy. No, a łatwo sprawdzić sobie możecie to tutaj, klikając skarbonkę, tam wam pisze, ile wam natychmiastowej wpłaty zostało, bo jak przekroczycie limit tej natychmiastowej wpłaty, to po prostu środki będą trafiać dalej do skarbonki i po prostu po tygodniu trade bana się będą one odblokowywać i już będzie można z nich korzystać normalnie. No ale fajnie, że sobie jakoś poradzili z tym problemem, jaki Steam nam tutaj narobił i że chociaż tam jakąś część od razu da się z tych skinów dostać. Dobra. No na razie, bo ja otwieram normalnie zamiast kurwa na tym trybie. Się trochę zamotałem. O Jezu, co tak przycięło? Halo. <clears throat> Przeglądarka robi swoje. Dobra. No te 4 koła, żeby to wpadło. No raz już tego Be The Monstera dropnęliśmy, ale tylko raz. Za 600 zł chyba jeszcze nawet najgorszy stan, no właśnie. A my tu oczekujemy... Właśnie, to jest chyba Factory New. Jednak nie, ale Minimal Wear też bardzo wiele warty. No i dobrze. Ale polowanie na Factory New musi być. Czy teraz będzie? Nie. Dwa field testedy, ale to dalej profit, więc git. O to chodzi. Patrz, ale ten Be The Monster leci fest, kurde, często mi tu. Mimo że szansa taka sama na wszystko, to dzisiaj coś tam chce. Dobra, jeszcze tak sobie otworzymy z 10 skrzynek i pójdziemy na jakąś bitewkę. No może tam chociaż wyjdzie, bo tutaj się nam nie udało. AWP Krakau. Sprzedajmy ją. I chociaż jeszcze raz sobie możemy otworzyć. No może wypadnie. No nie wypadnie. Jeszcze raz. I jeszcze raz.
No niedobrze. Dobra, bitewki. Tutaj klikamy tą ulepszoną i to była skrzynia Overpass. Także w sumie możemy sobie na start tak z 11 skrzynek zrobić na 4 graczy i na przykład na trybie terminal. Czyli trybie, gdzie cała nasza bitwa, te wszystkie dropy na początku nic w sumie nie znaczą. Najważniejsze, żeby w ostatniej skrzynce dropnąć lepiej niż przeciwnicy i wtedy się wygrywa. Także 11 skrzyneczek za 2000 leci i w pierwszej... No dobrze by było, jakby tutaj jednak powypadały te Be The Monstery. Byle dla kogo. O właśnie, dla mnie na przykład. Żeby podbić troszeczkę wartość tej bitwy, a my w sumie już jednym dropem mamy całą bitwę zwróconą. No i git. A to dopiero początek. Okej, kolejna wupka. O, na 150 zł w Elwarnie kosztuje? Ona ładna jest. Proszę, Filtesy 262. Chyba potaniała fest w ostatnim czasie. To nie jest jakoś turbo dużo jak za taką AWP. O, dwa Be The Monstery, no ale dalej Factory New nie wpadło ani przy naszym otwieraniu na samym początku odcinka, jak i teraz na bitwach. No i dobra, i teraz musimy dropnąć najlepszy przedmiot ze wszystkich. To nie będzie. Będzie najlepszy. <laughs> Ej, dobra, takimi groszakami żeśmy wygrali bitwę. No i good. No i good, good. To możemy w sumie jeszcze jedną sobie tutaj szybko zrobić. One more time. Overpassik. 15 skrzynek. I tym razem na underdogu. A czemu na dwóch wziąłem? Dobra, już czulniek będzie na dwóch. Już kliknąłem to. Nie chce mi się przeklikiwać tego po raz kolejny. Może łatwiej wygramy. Może nie jakoś więcej, ale łatwiej by wygrać. Także underdog, niech dla kolegi sobie dropią te Pide Monstery. Kurde, ten start taki nie za ciekawy, no ale jak dobrze wiemy, tu jeden drop wszystko może odmienić. A szansa na to jest spora, że się odmieni. O, już to 550 zł kosztuje Zeus? Ktoś serio 550 zł wydaje na to, by mieć skina do Zeusa? O, dobra, 1000. <clears throat> Daję mu Factory New.
No na razie prowadzę, no ma więcej ode mnie. Jeszcze by mógł mu wpaść jeden Be The Monster i już by była ciekawa sumka, ale mi leci. I mi leci Factory New. No nie gadaj. No tu będzie ciężko, żebym mnie nadgonił. Chyba że mu poleci Factory New teraz. O cholera, no i się doczekali go, nie? Szkoda tylko, że na underdogu, kiedy my nie chcieliśmy nic zrobić. O 2000, czyli... Tu jeszcze coś musi dropnąć. I jeszcze coś za 300. To nie jest za 300. Yeah. <clears throat> No blisko było, no ale nie wyszło. Także tak sobie dzisiaj to już zostawimy. Oczywiście pamiętaj, widzu, o używaniu kodu promocyjnego Svert i tyle ode mnie. Do usłyszenia. Cześć.